Jesteśmy w schronisku, przygotowywujemy się pod remont. Jest dużo pracy, dużo brudnej pracy, mokrej. Jak się pracuje?
Świetnie, świetnie, jest super. Fajne są dżdżownice.
Byłyśmy z pieskami na spacerze.
Wrócicie tu jeszcze?
Muszę rozdawać kartki i ludzie mają to podpisywać.
Jak ci idzie?
Tragicznie.
Proszę zobaczyć nasze efekty pracy.
Ocenia pan dzisiejsze prace wolontariuszy i ochotników. Proszę.
Świetnie, świetnie.
Dlaczego pani nic nie robi?
<laughs> Rozdawałam smaczki pieskom, proszę bardzo. Było bardzo dużo ludzi, jesteśmy zadowoleni z tego, że wszystkie psy powychodziły po dwa razy czasami.
Wspaniały dzień, dużo pracy zrobionej.
Przepraszam, co to za dokarmianie zwierząt?
Wszystko na legalu.
Jak poszły prace?
Bardzo dobrze, na pięć.
Nie mam siły!
Do zobaczenia w Sosnowicach.